Zniknie stąd ta tablica?
No tak, bo jesteśmy na końcowym etapie formalnie likwidacji, ale tak naprawdę połączenia obu liceów. Dzisiaj kończymy zasadniczy etap, jakim jest przeprowadzka obiektu, ale przede wszystkim sprzętu oraz pomocy dydaktycznych z budynku przy ulicy Grota Roweckiego do budynku pierwszego liceum. Jutro, to jest w czwartek, na rozpoczęciu roku szkolnego nowego liceum, będzie też uroczyste przekazanie sztandaru drugiego LO imienia Korpusu Kadetów.
Była to decyzja niezbędna o przeniesieniu?
No dzisiaj muszę potwierdzić, że rzeczywiście to była decyzja bardzo trudna, tak jak już mówiliśmy na początku tego roku, ale wydaje się, że rzeczywiście niezbędna. Fakty i liczby, które przemawiają za tym, że jedno liceum w Rawiczu jest potrzebne, były już przedstawiane w trakcie procesu całej likwidacji. Natomiast dzisiaj możemy tylko powiedzieć tyle, że decyzja, która też do nas spłynęła w trakcie roku 2016, czyli pomniejszenie subwencji oświatowej o kolejne 400 tysięcy, jakby utwierdziła nas w przekonaniu, że dalsze funkcjonowanie obu szkół może rodzić dodatkowe problemy dla pozostałych placówek.
Co w budynku zamiast drugiego ELO?
Według naszych założeń budynek będzie nadal funkcjonował w ramach oświaty, czyli na parterze, tak jak do tej pory, będzie stacjonowała szkoła specjalna, natomiast na kondygnacji drugiej oraz częściowo także trzeciej zespół szkół zawodowych na samej górze oraz w dwóch pomieszczeniach kondygnacji trzeciej dojdzie do przeprowadzki poradni psychologiczno-pedagogicznej i zakładamy, że prawdopodobnie w październiku poradnia będzie funkcjonowała w tymże budynku.